Andrew? No znam, Klecha, no.
No klecha, klecha. To może byś pojechał z nami, co?
No pojechać mogę, pytanie czy gdzie jedziecie.
No to, to słuchaj, wiesz co, to bardziej tak na, na stronie.
Do Luizjany chyba. Tak?
No, jak coś tak wci- bardziej ustro...
Do Nowego Orleanu dokładniej.
A.
A, no to do Nowego Orleanu. Tam. Mówię tak po ci ci ciszej.
Bo jeszcze kawał drogi, a potem wracacie do Smallville, co?
Tak.
No, to mogę się zabrać, ale wiecie, za dobrze się nie bije.
Tak, wracamy. Nie wiem.
Jak nic. Się znam jedynie no na czym.
Ale umiesz robić tornado.
No znam się na chemii, na tornado, jak mówiłem.
No to widzisz, to będziesz przydatny.
Jeszcze na komputerach nawet.
To będziesz przydatny.
Ej, to słuchaj, naprawdę, to, to, to jest dla ciebie. Musisz z nami jechać.
No skoro tak, a czym jedziecie?
Mm, Mamy tutaj, za- znaczy, to, to, doszliśmy do tego Humvee, czy nie? Bo tak szliśmy i rozmawialiśmy.
Ej, jesteście w połowie drogi do parkingu.
No za chwilę dojdziemy, zoba- zobaczysz.
Dobrze, to zanim dojdziecie, Damen i Ritta. Yy, w czasie, gdy rozstaliście się z kompanami, udało wam się znaleźć dwa stoiska. Jedno z bronią białą, ręczną, że tak powiem, a drugie właśnie z różnymi kletkami i małymi zwierzątkami.
Przepraszam?
To ja chcę kupić klatkę dla chomika, taką bardzo dobrą, żeby, żeby się nie rozpadła zaraz.
Yy, jakiej wielkości?
Nie dłużej.
Niedużą.
Pamiętaj, że rośnie cały czas.
Zauważysz taką yy, sceną dwadzieścia gambli. Jest to wielkość... Hmm, może nie jest tyle co dla chomika, ale transporter dla kota. Taka torebka.
No ale k- przez jakieś szpary chomik się nie wyjdzie, nie?
Yy, nie ma opcji.
No dobra, to... Mm, to czas na targowanie. Podchodzę do...
Mhm.
Kto tam jest przy tym stoisku? Facet czy baba?
Baba.
No to... Witam panią. Mnie interesuje ta bardzo ładna, gustowna i w ogóle piękna klateczka.
Ech, buenos dias, por favor.
Metal, nie udawaj hiszpańskiego. Kiepsko ci wychodzi.
Wiesz co? No. Jak się nie uczysz, to nie udawaj.
Ja mówię po meksykańsku?
Yy, wiesz, kobietka nie rozumie cię, co mówisz.
A...
Dobra, to wskazuję palcem na klatkę.
Aki, ki, si, L... O Boże.
Ciebie to nie ma.
Dokładnie.
Naśladuję hiszpański.
Czekajcie, bo mi się y, rol zawiesił.
No, co to?
To wskazuję y, palcem na to klatkę.
Mhm.
Pokazuję y, moje zestaw narzędzi.
Yy, kiwa głową.
Który?
Babuleńka kiwa głową.
Daję, daję jej ten...
Znaczy babuleńka?
Daję jej te narzędzie i tak...
Kobieta, no mów.
E, mm, tak no, py, tak, takim gestem pytam się, czy mogę wziąć tą klatkę.
No babka tak kiwa głową, kiwa i no tak ręką pokazuje, że okej.
Buddy left your channel.
Kurwa mać.
No to biorę tą klatkę.
Kto wyszedł? Fu- Rudy, dobra.
Rudy.
A.
Mógł ostrzec.
No to
Dobra.
Trudno się mówi.
biorę tą klatkę.
Wzięłaś klatkę. Babka schowała narzędzia pod stragan.
I idę do, na parking.
Okej, a w tym czasie Damen?
I to ja podchodzę do... No do tego handlarza włóczniami i tak wskazuję na nie.
Czy włóczniami, bronią po prostu. Yy, on się pyta, on mówi tak, ja pierdzielę, kolejny durny meks, który nie mówi po ludzku.
No. Ja nie chodzi o to, że ja po ludzku nie mówię.
W dodatku upośledzony.
Tylko... Nie do końca, ale niech się będzie. Po ile te włócznie są?
Włócznie? Która? Bo mam różne. Deluxe, normalne czy kiepskie?
A deluxe? Za ile?
Deluxe siedemdziesiąt pięć.
A te... takie te średnie?
trzydzieści.
No to panie trochę pan zdzierasz, ale... Tym się deluxe różni od zwykłej?
Nazwą i wyglądem.
Powiecie mi, co mam w ekwipunku? Wiem, że mam kota jednego, tego Peacemakera.
Już ci mówię. Co ty tam masz?
Mojego?
Zabraliśmy mu Peacemakera?
Eee...
No, znalazłem.
A, a, no spoko.
Ale mojego Peacemakera?
Ty nie masz nic. A! Masz Colta, z to co tutaj widzę, sprzęt. Dlaczego masz pod reputacją wpisane wszystkie rzeczy?
Masz namiot.
Nie wiem, nie wiedziałem, gdzie to wpisywać.
Jezu, El Nasar.
<clears throat>
No może w sprzęcie. W sprzęcie masz tylko namiot wpisany. A tak to masz. Lornetkę, W D tapsy, lit paliwa został w samochodzie.
Herbatę.
Si- Dlaczego nie wpisałeś się sobie siatki gladiatorskiej, która została zużyta?
Nie została zużyta.
Została. Na początku rzuciłeś nią w auto.
Kiedy?
Naziś- nazistów. Trzy naboje do kolta, obcęgi, śrubokręt, śrubki, kajdanki, środek nasenny, aspiryna, rękawiczki, trzy pary, maska chirurgiczna, papier toaletowy, dwadzieścia jeden centymetrów.
A może taka nieskończona?
To te rzuty były.
A, jest, dobra.
<laughs>
Więc co proponujesz temu typkowi?
Za ile? Colt ile? Tych gambli?
Colt, już ci mówię.
dwa czterdzieści.
czterdzieści.
czterdzieści, tak.
I co z, tamte, z tamtego ekwipunku jeszcze ze dwadzieścia by kosztowało, tak żeby dwie były.
Mm, W D tapsy chyba będą ci, powiem, tyle kosztować mniej więcej. Albo troszkę więcej. Już patrzę. Używki to nie będzie to, paliwo, lekarstwa, może w lekarstwach to będzie.
Nie, W D Taps były dalej.
W D Taps dwadzieścia gambli za paczkę.
No, za paczkę. Czy za sztukę?
Za paczkę mam.
Sztukę.
Nie. Cena dwa...
Paczkę, przepraszam, paczkę.
Czyli samą paczuszkę W D Tapsów.
No, no to ja wziąłem to na, na start jako paczkę, tego nie używałem.
Czyli dwadzieścia gambli na luzie.
Włócznie jest po trzydzieści.
Tak? Z tych średnich, jedna za trzydzieści.
No to... No to... Popro, poproszę te dwie włócznie i daję mu pudełko W D Tapsów i...
Dał ci.
Yy, Colta.
Jedna zrobiona z sosny, a druga z jesionu. Proszę bardzo.
Dziękuję. No i...
Tylko proszę za dużo ich nie używać, Geiger przy nich wariuje.
U, a to coś...
Oho.
To, a, a, one mi nie zaszkodzą?
No.
Słyszałam to?
Yy, nie, Futu, ty nie słyszałeś. Żartuję, Meksie, idź już.
One... No to odchodzę.
Dobrze.
Idę tam na parking.
To wszyscy...
Wszyscy razem spotkaliście się na parkingu przy swoim samochodzie.
No to właśnie, bra... jak miał brat? Nie, Brand?
Bernard.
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 Brand.
Bernard.
Bernard. To widzisz właśnie, to tym się poruszamy, tak pokazuje.
A to mógłbym sobie do przyczepy wsiąść.
No tak i tak wszyscy nie wejdą, żeby jakoś komfortowo jechać, więc na pewno chyba ktoś jeszcze tak.
No to ja sobie siądę w przyczepie.
Ale, ale poczekaj, poczekaj.
A macie jakieś ubrania, bo widzicie... Ja tutaj tak niezbyt... Rzeczywiście, jest ubrany w przepaskę na biodrach.
A chyba coś, jakieś coś tam powinniśmy chyba mieć. Chwila.
Ej, to ja, ja mówię, ja, jak, yy,
Ja ze swojej strony hmm, w prezerwatywie ani w pachcie maskującej nie będzie chodził.
Mogę mu dać papier toaletowy.
W, w śpiworze też nie. Mm, y, krzesełko w stroju do paintballa. Daję mu, s- pytam się, czy chcesz chodzić w stroju do paintballa? I mu pokazuję.
Ale, ale lepsze to niż nic.
Mam takie pytanie jako, ej, strój, strój do paintballa jakiejś o, ochrony chyba żadnej nie zapewnia, co nie?
Wziął, przyjął, no.
To po prostu miękkie.
Yy, nie, to jest tylko, żeby ubranie się nie pobrudziło.
No to, sp- no to git, no to mi nie szkoda.
to,
No, wziął, założył jednoczęściowy kostium, podziękował ładnie i wszedł do przyczepy.
on jest skuty, prawda?
Nie, został rozwiązany, gdy yy, skończyliście transakcję.
No, rozkuli go.
Ej, ja, ja, ja mówię do Waltera, Walter, byś go przypilnował tej przyczepie w razie czego?
No dobrze, dobrze.
Bo, bo jakoś, wiesz, przykład...
Czyli Wal Walter i Bernard w przyczepie, tak?
Hmm.
Ej,
No
Ktoś jeszcze?
bo...
nie.
Nie no, wszyscy już mają resztę.
O, ja mam, przy, w, mogę, przenoszę do przyczepy z, y, szachy z Harry'ego Pottera.
Spoko.
Ej, mam takie pytanie. Ym, paliwo. Widziałem, jak szedłem, to widziałem jakieś znaki, że- tam, żeby stacje jakieś paliwowe były, coś w tym stylu?
Stacji jako takiej nie widziałeś, jednak rzucił ci się w oczy gdzieś stoisko z karnistrami yy, w dzielnicy handlowej.
Ej, to ja tak jeszcze tak mówię. Yy...
To nie.
No trzeba, trzeba po paliwo chyba iść, co?
No trzeba, a ja potrzebuję też jednej rzeczy, wiesz. Znaczy...
Jakiej?
Zębów.
To słuchaj, pierw paliwo, później zęby, okej?
Mam twoją zakrwawioną jedynkę.
Ja mam przy sobie litr paliwa.
A właśnie, bo Walter zgarnął jedną jedynkę, to taniej będzie. <laughs>
Chociaż nie wiem, czy ona jakaś skruszona przypadkiem nie jest.
Tak ułamana.
Nie, zakładam mu.
Och, szkoda.
Ale będzie można nad- nadkleić, tak i tak to lepiej niż nie. Tak.
O, w sumie.
Ej, dobra, ej, mam takie pytanie.
Klejmy taśmą, albo prezerwaty... Nie, dobra.
Yy, czekaj, to Damen może pójdzie ze mną, a niech wszyscy tu poczekają i my poskoczymy tylko szybko po paliwo, okej?
No dobrze.
Nie.
Ale pamiętaj o zębach, ja ci ziemniaka dostarczyłem.
No tak, słuchaj, ze- ale pierw chy- chyba wolisz iść z buta, czy być bez zębów? Czy być zębem i z buta?
Z buta i zębem. <laughs> Zdecydowanie.
Tak, lepiej z klasą umrzeć. To jak coś, to idziemy... No idziemy tam do tego sklepu z karnistrami.
Dobrze, więc ruszacie z powrotem do części handlowej. A teraz co w tym czasie robi Michael, który został, yy, krótko mówiąc, przypięty łańcuchem do reszty niewolników. Widzisz tam furiata. Jeszcze.
On go nie poznał, on nie wie, co to jest.
O. Aha, no tak, sorry. Widzisz tam wielkiego typa z mechanicznymi ramionami, dość wkurwionego, który jest cały czas trzymany i pilnowany przez około siedem osób. Na kilku łańcuchach i cały czas ktoś ma na niego nacelowaną broń.
Czy ktoś, y, czy ktoś, y, kto tam stoi w tych, przy, z tych siedmiu osób, wygląda mi na dowódcę?
Yy, każdy ma taki sam ubiór, niczym się nie wyróżniają od siebie.
Któryś z nich ma krótką broń, która wygląda na drogą? Magnum, Desert Eagle.
Yy, Magnuma spostrzegłeś, yy, drugiego Digla nawet, dwa obrzyny, Beretta, mm, sorry, Baretta, tę snajperkę, yy, oraz reszta to były kałasze.
Baret. A?
O dziwo popularne.
Eee, ja mówię do gościa z Magnumem. Ej ty, mam do ciebie sprawę.
Nie reaguje.
Mam powtórzyć drugi raz. Jest sprawa do obgadania. Wiem, że jestem dla ciebie zwykłym murzynem, ale jest sprawa.
Murzyny stoją dla mnie wyżej niż ty. A teraz zamknij się, bo żarcia nie dostaniesz.
Ja mówię... O, jakie straszne, możesz mnie obciągnąć. <laughs> Się uśmiecham, ja mówię. On zawsze...
Erik, dlatego tutaj nie ma żarcia przez tydzień.
Ja mówię, możesz mi nie dawać żarcia, ja nie muszę jeść. Ja, ja żyję powietrzem i biciem debili.
O.
E, do pomieszczenia, w którym byłeś z resztą niewolników i tymi strażnikami, wszedł inny mężczyzna. A raczej zwykły typowy strażnik i mówi: dobra, można ich ładować. E, będzie wymiana na parkingu za miastem, tam damy im się trochę przejść i jedziemy na tamę Hoovera. Łańcuch ruszył się i poczułeś szarpnięcie. E, kilka pierwszych osób z przodu szeregu e, idzie do przodu. Masz strażników po lewej, po prawej, z tyłu i oczywiście siódemka z przodu, która pilnuje grupy.
Mam pytanie, czy któryś z nich ma niewielki nóż i stoi tak, żebym mógł mu go zwinąć?
E, noży nie zauważysz przy żadnym z nich.
E, cokolwiek, broń jakąś krótką, białą.
Każdy trzyma to, co ma w rękach.
No Jezu, no nie ułatwiasz mi. Klucze. Czy któryś ma klucze?
E, możesz sobie rzucić na spostrzegawczość.
Mhm, możesz rzucić za mnie, bo mi się znowu roll wczytuje.
Tylko. trzy, dwadzieścia. Dwudziestka wypadła, dwójka, dwunastka. Czyli z, przecię- z przeciętnego robi ci się problematyczny, zdajesz.
Zdaję. Zdaję.
Klucze zauważasz przy jednym ze strażników na samym przodu, na samym przodzie. E, ewidentnie kierują całą karawaną, że tak powiem.
Mam pytanie, czy mam zaszyty kluczyk zapasowy, tak jak ci mówiłem na początku? E, Czy to nie zaszyty, tylko schowany głęboko w kieszeni, takie jakby drugie dno kieszeni mojej koszuli. Czy mam tam schowany mój zapasowy kluczyk od auta?
Sprawdź.
Sprawdzam.
Jest.
Mhm. Eee, hmm. Ja mówię, do, który ze strażników wygląda na mniej, najmniej inteligentnego w swojej kompanii?
No to robisz na spostrzegawczość. Rzucić za ciebie, czy dajesz radę?
Już teraz mogę.
No to rzucaj.
Nope, problem.
Na najdurniejszego wygląda ci ten z obrzynem mm, wleczący się na końcu.
Blisko mnie stoi. Ja mówię do niego, ej ty! Jest sprawa do ciebie.
Nie, nie wolno mi rozmawiać z niewolnikami. Ellnasar, na co rzucałeś? I dlaczego zero dwa?
Nie sprawdzałem, czy... Nie, czy rzuty działają, bo mi nie wczytuje innych rzutów, tylko moje widzę, wiesz?
Spoko.
Mhm. E...
Lol, ale cheater.
No, taki mały. Dobra. <clears throat> Kontynuuj.
Mm. Ja mówię, super, ale mnie to obchodzi, perswazja. Wciskam mu, że chce ze mną porozmawiać. Chyba kupił iglo.
E, rzeczywiście, typek podchodzi do ciebie i mówi: czego?
On mówi... Mm, lubisz gamble? Ja, nie, ja mówię, lubisz gamble?
E, kto nie lubi?
A lubisz gamble w żywności, broni i samochodach?
To nam szefo zapewnia.
A zdrowe kobiety?
Nie potrzebuję.
A on mówi, a co byś chciał? Możesz mi to teraz wyjawić. Mam znowu rzucić na perswazję?
Nie musisz, jest dość tępy, więc mówi. Ja chcę... Ja, ja, ja chcę, ja chcę. Ja chcę czołg.
On mówi, może być M jeden A dwa Abrams? Y, amerykański, przedwojenny, prototypowy. Y, nawet y, z bazuki nie przestrzelisz, nawet tylnego pancerza. Wytrzymuje miny.
Nie, ma być czołg. Ma być czołg.
A on mówi, czy ja mówię, co, co ja z tym on? Y, ja mówię, hmm, czołg powiadasz. Myślę chwilę, udaję, że myślę, nie, no bo oczywiście nie mam czołgu, ja mówię. Koło Armadillo jest farma, mieszka tam mój przyjaciel. Jeśli udałoby ci się dać mi jakikolwiek mały nożyk, zapewnię ci czołg. Yy, możesz pojechać ze mną, mam tutaj niedaleko wóz.
Gdy skończyłeś mówić, z przodu szeregu słyszysz: ej tam! Nie rozmawiaj z więźniami! Strażnik ewidentnie posłuchał twojej prośby, wygląda na takiego, jakby się zastanawiał i wrócił na swoją pozycję na końcu szeregu.
Mhm. Ja go do niego jeszcze mrugam porozumiewawczo. Rzut na perswazję?
Nie musisz. Eee, więc tak.
Dokąd mnie zawlekli? Żule jedne.
Zaprowadzili cię do ciężarówki.
Okej.
Mm, usiadłeś sobie, a raczej kazał, zmusili się do, usie- do siadnięcia.
Nie zmusili, zanim mnie zac... Jak mnie zmuszają, to się opieram, a jak, jak im się nudzi zmuszanie, to dopiero siadam.
Spoko. Więc troszkę się z tym pomęczyli, pomęczyli i w końcu dali sobie spokój. Mówi, a niech stoi jak chce. Yy, więc tak. Nim wszedłeś do środka, spostrzegłeś, że są dwa samochody, prócz ciężarówki, do której was załadowano. I konwój wygląda na dość liczny w strażników. Z przodu był taki bardziej terenowy samochód, jakiś jeep. Nie wiesz jaka marka, bo ewidentnie przerabiany tysiące razy. Z tyłu również, tak samo odpicowany. I konwój ruszył.
Czy na pace siedzą strażnicy?
Z przodu masz dwóch strażników, to wiesz na pewno.
Tak.
A na pace przy wyjściu siedzi kolejnych dwóch.
No tak, ale tylko...
Ja mówię, chłopaki, macie kości, możemy zagrać. Oczywiście nie na pieniądze. Tak nudno trochę, nie nudzi się wam, panowie?
Wciąż nie reagują.
E, jak bardzo mam krótki łańcuch przy nogach?
Cóż, ty byłeś gdzieś na początku, więc stoisz, że tak powiem, przy ścianie, czyli przy szoferce.
Mhm. Ja byłem na końcu, przecież mówię, że jestem na samym końcu.
Eee, zostaliście władowani tyłem. Pilnują grubego
Mhm.
Gotowi będą ostatnimi.
cały czas.
Ale dużo tych osób?
Mm, powiedzmy, że jest was może dziesięcioro. Głównie yy, zauważasz...
A czy ten gruby jest... Czy ten gruby...
No.
Yy, mogę do niego coś powiedzieć tak, żeby tylko on słyszał?
Yy, siedzi kompletnie po drugiej stronie łańcucha, więc byś musiał nieco podnieść głos. I o dziwo zauważasz, że jest jakiś taki bardziej ospany.
Ja mówię, ty!
Nie miota się jak wcześniej.
Ja mówię, lubisz się bić, koleś? Tak do niego.
On patrzy na ciebie nieobecnym wzrokiem. Tylko z maszynami.
On mówi, tak, to tych dwóch strażników. Pokazuje na tych dwóch, co tam stoją e, przy wyjściu z tego. Oni mówią, oni są ukrytymi zwiadowcami Molocha, wiesz, taki nowy trend, że tam są w środku maszyną, ale z zewnątrz są pokryci skórą, żebyśmy myśleli, że to ludzie.